Narcyz jako pasożyt potrzebuje ciebie jako żywiciela. Każdy narcyz, niezależnie od tego, czy jest to pomniejszy, przeciętny czy ekstremalny, buduje swego rodzaju siatkę paliwową. I dzisiaj będziemy opowiadać, ja będę opowiadał, bo to nikogo <laughs> więcej nie ma, o siatce paliwowej i o tym, jaką rolę ty pełnisz w dodawaniu jemu tej energii, co chcemy definitywnie uciąć. Więc dzięki temu poznasz techniki, jakie on stosuje i będzie ci łatwiej się od tego uwolnić. Narcyz pomniejszy, czyli ten nieświadomy, najniższy rangą, który jest kompletnie oderwany od rzeczywistości, nie jest wybitnie inteligentny, co nie oznacza, że jest poniżej przeciętnej. Nie jest po prostu wybitny. To jego głównym źródłem paliwa w jego siatce paliwowej ta osoba najbliższa, czyli intymny partner, stanowi do 90% jego takiej siatki, ona daje mu tą energię. Te pozostałe 10% to są gdzieś jakieś takie poboczne relacje, praca, znajomi i tak dalej. Narcyz przeciętny wysysa, wykorzystuje do swojej siatki paliwowej w około 70% tą osobę mu najbliższą, czyli partnera intymnego. Przy czym, mówiąc o osobach najbliższych i tych partnerach, czasami też mogą to być dzieci, tylko wówczas one nie są partnerem intymnym, niemniej są głównym źródłem, są tym głównym źródłem tego pożywienia, tego paliwa. To się zdarza rzadziej, niemniej ma to też miejsce i rozwinę to trochę później, jak skończę opisywać poszczególnych narcyzów. 30% ten narcyz przeciętny, dalej nieświadomy w swoich działaniach, kim jest, co on ma w sobie, jakie jego zaburzenie, na czym polega i jaką destrukcję sieje w świecie, to te 30% pozostałe bierze już z pracy, ze znajomości, z innych członków rodziny. Przy czym może się to przełożyć tak, że na przykład 25% z tych 30 bierze z pracy, bo jest już ponadprzeciętnie inteligentny, pełni jakąś znaczącą funkcję, prowadzi firmę, tam bryluje nad pracownikami, czy jest podwładnym, który jest bardzo uzdolniony i łechta go codzienna adoracja, codzienne pochwały i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast narcyz ekstremalny, który jest już świadomy swojego zaburzenia i doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jak funkcjonuje, on od tej osoby najbliższej, od tego intymnego partnera weźmie połowę swojej dawki paliwowej, którą potrzebuje do tego swojego życia, tej swojej energii. On jest świadomy, że osoby, które wiążą się z narcyzem, prędzej czy później, nie zawsze, bo są ludzie, którzy 50 lat żyją w związkach, jeden narcyz, drugi po prostu jest wysysany do grobowej deski. Natomiast coraz częściej jest coraz więcej nas, którzy się gdzieś budzą, zdajemy sobie sprawę z tego, że jesteśmy w toksycznej relacji, nie chcemy im już dawać siebie, nie chcemy siebie oddawać, sprzedawać, jakkolwiek by zwał, jakkolwiek by to nie wyglądało, więc on liczy się z tym, że może stracić tą relację. Nie trzyma tych wszystkich jajek w jednym koszyku. On nie zainwestuje w wszystkiego, nie położy wszystkiego na jedną kartę. Dlatego drugą połowę tej energii czerpie, jest już o wiele bardziej inteligentny i o wiele bardziej świadomy niż narcyz przeciętny czy ten pomniejszy. Z miejsca pracy weźmie, bardziej rozbudowuje relacje z osobami z grona znajomych, bliższa, dalsza rodzina i tak dalej. On wie, że gdy wysypie mu się intymna relacja, to będzie w stanie się utrzymać jeszcze, nie zanurzy tej głowy pod wodę, tylko będzie w stanie te 50%, co mu zostanie, pozwoli mu w miarę normalnie funkcjonować. I będzie dzięki temu w stanie szybciej wziąć kolejną ofiarę, zdobyć tą ofiarę, zmanipulować tą ofiarę i dzięki temu odbudować swoją siatkę paliwową, wrócić do 100% i tak naprawdę nie poczuje tego głodu, bo ten głód narcystyczny jest dla nich bardzo destrukcyjny. On ich aż wysysa. Ja widziałem parę razy narcyzów, którzy byli na pograniczu takiego załamania w dostawach tych energetycznych. To nie jest przyjemny widok. To po prostu widać, że ten człowiek się sypie. Dla osób postronnych może to oznaczać jakieś załamanie, Boże, ta osoba ma problemy. Tak, ta osoba ma problemy, bo straciła źródło swojego paliwa, swojej energii. Ktoś mu się wymyka z rąk, traci pracę i wówczas jest po prostu ta załamka.
Te paliwa, które są dostarczane narcyzowi, możemy podzielić na dwie grupy. Pierwsza grupa to są zasoby ludzkie, o czym mówiłem, ale też paliwo dostarcza narcyzowi wartość materialna, czyli ten samochód. On pójdzie, wsiądzie do tego auta i czuje się dzięki temu lepiej, że ma samochód lepszy od innych. Ale to też z drugiej strony mówimy, koniec końców on czerpie z tego cierpienia tych innych osób, więc nie, koniec końców zawsze to będzie, no ale można to przełożyć na zasoby ludzkie i zasoby takie materialne, bo w tym momencie de facto nie wysysa od kogoś innego, bo stojąc w garażu z tym swoim super, hiper samochodem, nie mam nic przeciwko super, hiper samochodom. Tylko kwestia jest, z jaką intencją kupujesz hipersamochód. Po to, żeby o 6 rano w niedzielę pojechać na autostradę, pojeździć gdzieś na torze, wracasz do domu i zanim sąsiedzi się obudzą, to nawet nie wiedzą, czym jeździsz. Mówimy o tym samochodzie wyścigowym jako drugim czy trzecim w rodzinie. Czy kupujesz to po to, żeby zawsze pod baletami stanąć i co tydzień wyrywać nową laskę. A zasoby ludzkie, które narcyz czerpie od nas, też możemy dalej podzielić na paliwa pozytywne i negatywne. Bo widzisz, narcyz on nie czerpie tylko z pochwał. Nie jesteśmy w stanie, ja to pamiętam z dzieciństwa, narcystyczna babcia, nie jesteśmy w stanie dać temu narcyzowi tego, czego on potrzebuje w tej swojej siatce paliwowej, tylko poprzez dobro. Można chlebić i dawać temu narcyzowi wszystko, co możemy. Pieniądze, miłość, wyprowadź się do tego, ale on nigdy nie będzie zadowolony tylko z samego tego dobra. Narcyz wymaga też negatywnego paliwa. Dlatego awantury, dlatego odwracanie kota ogonem, dlatego doprowadzanie ciebie do szału, gdzie ty zareagujesz, wkurzysz się, coś powiesz i on widzi, że wzbudził w tobie negatywne emocje i on się tym karmi. I z mojego doświadczenia, zarówno z dzieciństwa, jak i z relacji w dorosłym życiu, mogę wam powiedzieć, że narcyz czerpie z relacji z ludźmi pół na pół. On potrzebuje połowę negatywnych emocji, połowę pozytywnych. I uwaga, jeżeli narcyz, powiedzmy ten przeciętny, który 70% czerpie od osoby najbliższej, intymnej, a 30% z miejsca pracy, już nie będziemy się rozwabijać na to, że 5% jeszcze od jakichś tam innych znajomości. 30% miejsca pracy, 70% osoba intymna. I w miejscu pracy bryluje, jest na wysokim stanowisku, jest chwalony, Prowadzi świetne projekty, jest super sprzedawcą, realizuje plany firmy. To on 30% już tego pozytywnego paliwa wziął w miejscu pracy. Więc on jeszcze potrzebuje tylko dobić do tych 50 i te 20 weźmie od ciebie. A drugie 50 negatywnej energii pozostanie mu też wziąć tylko od ciebie. Dlatego ty w tych 70%, co mu dajesz, masz takie jazdy w domu, bo 20% to jest te udobruchanie tego narcyza, a 50% z tego jego siatki to jest działanie destrukcyjne, gdzie ty się motasz i masz po prostu mózg na ścianie. Więc ty tak naprawdę 75% w domu zaangażowania masz tego negatywnego, jest ta jazda. I niech cię nie zmyli to, że na początku jest taka złota faza, że z narcyzem jest świetna relacja i może to trwać rok, dwa, a nawet trochę dłużej. Ale potem dojdą te pociski i te pociski jak przyjdą, to one już zostaną. To ty te 75% musisz oddawać w formie cierpienia, płaczu, awantur i jesteś rozwalony. I nie wyjdziesz z tego, bo narcyz ci na to nie pozwoli, bo jego struktura, jego mechanizm wymaga tępienia ciebie. Bo on podświadomie rozumie, że jeżeli będzie brał tylko dobre emocje od ludzi wokół siebie, to ci ludzie będą rosnąć. Więc on musi ciebie trzymać zawsze pod pręgierzem. Żebyś nie czuł się na tyle dobrze z tym, żebyś nie czuła się na tyle dobrze, pewna i bezpiecznie, że możesz wziąć, zbudować swoją wartość i odejść, widząc, że tam jest po prostu ten. Tam będzie gnębienie, będzie projekcja, będziesz czuł się winny, winna za coś, czego nie zrobiłeś, bo ten narcyz ci wmówi, że ty jesteś wyrodną matką. Narcyz to jest bardzo niebezpieczny osobnik. Z tego względu, że w jego zaburzonej rzeczywistości mechanizm obronny polegający na tym, że nie może nigdy się przyznać do błędu, powoduje tylko i wyłącznie destrukcję i rany wszystkiego wokół siebie. Więc ta siatka paliwowa, ponieważ on nie ma żadnej wewnętrznej takiej intuicji, on nie ma wewnętrznego wzrostu, on nie ma żadnej wewnętrznej siły, To będzie czerpał te paliwo od innych. I teraz zastanów się, kto jest tym narcyzem w twojej najbliższym czy dalszym gronie. Współpracownik, który wie, że wszystkich zakabluje, a tak naprawdę on doprowadza w sposób sabotując do destrukcji w drużynie, w zespole. A może masz narcyza w domu, rodzica, osobę, partnera. Zastanów się, co komu dajesz, jaką część siebie przekazujesz. Paliwo, które dajemy narcyzowi, jest zarazem odbieraniem sobie czegoś. Bo zauważcie taką sytuację. Czasami jest przyjemna wymiana pozytywna z drugą osobą. Powiesz komuś komplement, uśmiechniesz się czasami. Ta osoba odwzajemni, tobie coś odpowie i jest wyrównanie. Jeżeli z narcyzem ty mu nawet dasz tą aprobatę, ten pozytywny, to i tak siebie sprzedałeś, bo nie masz nic w zamian. Cierpisz mniej, bo to nie są baty, tylko babciu, jaka ty jesteś piękna kobieta. Jakie ty robisz wspaniałe obiadki. Jak ty ładnie prasujesz. No dziękuję. Ale nie ma nic w zamian. To było lepsze niż baty zbierane za uwagi w dzienniczku czy złe oceny, do których też doprowadzałem, sabotując się, bo widziałem, że narcyz chce się czuć lepszy ode mnie. W związku z tym ja degradowałem się. Pierwsza klasa, druga klasa i trzecia klasa podstawówki. Wzorowy uczeń, wzorowy uczeń, wzorowy uczeń. Gospodarz, gospodarz, gospodarz. 3 razy z rzędu. Ale jej się to nie podobało. Więc ja musiałem zdegradować się, żeby w domu być poniżej, bo nie możesz być lepszy od narcyza. Zastanów się, czy robisz czasami coś wbrew sobie, żeby nie podpaść. I liczysz na to, że dając mu to, tak w sposób taki niedoprecyzowany, ta osoba nie prosi ciebie o nic, ale ty czujesz, że ty nie możesz sobie na to pozwolić. Ty nawet nie zapytasz, ja uważam, że nie powinno się pytać o takie rzeczy, ale powiedzmy nie zakomunikujesz swojemu partnerowi, że w przyszłym tygodniu masz wyjście ze swoimi koleżankami i robicie sobie night out z dziewczynami. I że on ma się dzieckiem zająć. Bo wiesz, że nie możesz. Że po prostu nie jest ci to pisane. Jak masz takie sytuacje, to wiedz, że jesteś w narcystycznej relacji i karmisz tego narcyza paliwem pozytywnym, negatywnym, najczęściej negatywnym, co jest totalną destrukcją i wyniszczeniem. I zrób test na narcyza. Zrób dwie rzeczy. Pierwszą rzecz, zadbaj o siebie i zakomunikuj, że robisz coś tylko i wyłącznie dla siebie. I zobacz, jaka będzie reakcja. Normalna osoba w zdrowym związku powie: świetnie, nie ma sprawy. Należy ci się, kochanie, bo dawno nigdzie nie wyszłaś. Tak, jedź sobie z kumplami w góry, bo dawno tego nie zrobiłeś. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to postaw się. Zrób na przykład, powiedz swojemu partnerowi, swojej partnerce, że ty nie opłacisz jej kolejnych lekcji tańca. Zobacz, jaka będzie reakcja. Powiedz mężowi, że niestety, ale w przyszłym tygodniu nie jesteś w stanie zrobić żadnego obiadu. Czy na jeden dzień, czy na 2 dni, w zależności od tego, jak bezpiecznie się czujesz. Przetestuj to i wtedy będziesz wiedział. Jeżeli będzie jazda, tylko musisz też wyczuć to, czy tam się włączył mechanizm obronny osoby współzależnej, która w tym momencie czuje się porzucona, czy tam się włączył mechanizm obronny narcyza, który traci nad tobą kontrolę. Musisz to wyczuć. Czy jazda w tym momencie z drugiej strony jest przez to, że narcyz traci nad tobą kontrolę. A o kontroli będzie w kolejnym filmie. Nazywam się Paweł Panufnik i wyrywam ludzi z piekła. Jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć i mi pomóc dojść do kolejnych osób, bo reklama tych filmów, rozwój kanału kosztuje bardzo dużo, proszę Cię, kliknij poniżej, zrób jednorazową wpłatę lub zostań moim patronem. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję i do usłyszenia na następnym filmie.